Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku, no widać, New Balance. Więc New Balance. A jakie mogą być New Balance? No New Balance mogą być albo Kawhi, których nowych nie ma, znaczy są, ale no inny temat, oraz New Balance Two-Waye. I tak są to New Balance Two-Way cztery. Jak wiemy, trójeczki były topką i są topką butów, jeśli chodzi o performance na hali, ponieważ na boisku troszeczkę za miękka jest tam guma, na boisku zewnętrznym oczywiście, ale na hali jest kozaczek. Ale zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie subskrybować kanał, do tego pamiętajcie polubić ten kanał i ten film i lecimy już z butami. Buty same w sobie są giga ładne, naprawdę mega mi się podobają. Fajne połączenie do tego zielonego z fioletowym. Pewnie ktoś mi napisze, że to nie są te kolory, tylko jakieś, nie wiem, azaliowe albo coś. Rzuciłem losową nazwę, nie wiem jaki to jest azaliowy. Tylko ktoś kiedyś tak powiedział. I powiem, że dla mnie kozackie, kozackie połączenie, mega mi się podoba. I ja no po prostu jestem fanem kolorów fioletowych i pomarańczowych. Nie wiem, który jest mój ulubiony, ale częściej moim ulubionym jest fioletowy. Sama cholewka. Jeśli chodzi o cholewkę względem Two Way trzy, zdecydowanie grubszy materiał, ale mniej siatkowany. Takiej siatki syntetycznej mocno mniej. Jest tutaj bardziej taka plecionka. Tutaj z boku panel wzmocniony i tutaj przypięcie też dodatkowe wzmocnienie, co? No tutaj troszeczkę będzie lepiej trzymać stópkę. I co mam powiedzieć? Oddychać powinno dobrze, ponieważ wentylacji tutaj dziur jest naprawdę sporo. Tu z przodu mamy wzmocnienie, tu z boku jest wzmocnienie, więc dobrze. Nie lubię, jak tych wzmocnień nie ma, lubię może nawet jak są troszeczkę bardziej rozbudowane i większe, ponieważ no ważne jest, żeby przy ruchach w tych płaszczyznach bocznych stopa dobrze trzymała. Jeśli chodzi o wnętrze buta, no to język gruby, tutaj nie ma najmniejszego problemu. Środek, pięta się zapada, jest ok. Dodatkowo poduszki mięciutkie. Powinno być wygodnie, ale nie za wygodnie. Więc powinno być git. Zobaczymy jak z lockoutem stopy, bo w sumie nie jestem w stanie przewidzieć, jak to będzie tutaj działać.
Pff, zobaczymy, zobaczymy. Jeśli chodzi o amortyzację, za amortyzację odpowiada tutaj oczywiście pianka Fuel Cell połączona z Fresh Foamem. I tak, e, to fioletowe to, to jest Fresh Foam, a to zielone to Fuel Cell, więc ono się tak przeplata. Tu macie tą fioletową, tu z przodu i tu z tyłu i na odwrót macie antagonistycznie drugą pianeczkę. Fajnie, ciekawie, coś, coś innego, coś innego, więc ja propsuję, zawsze propsuję nowe rozwiązania, chyba że coś jest dobre, to nie zmieniajmy dobrych rozwiązań, tak? No. Jeśli chodzi o podeszwę zewnętrzną, moi drodzy, to tak, mamy dwa rodzaje gumy wymieszane. I tutaj mamy gumę transparentną i guma transparentna w New Balance'ie. W czym miałem? Na pewno miałem w Kawhiach dwójkach, ale tam kleiła fajnie. W Two-Wayach trójkach przecież mam i tam klei naprawdę dobrze, więc no, powinno być git. I tutaj druga część jest podeszwą nietransparentną, czyli z gumy utwardzanej. I czy jest różnica? Twardsza jest ta guma utwardzana. Zdecydowanie. Zdecydowanie jest twardsza. Jak to będzie funkcjonować? Nie mam pojęcia. Z miłą chęcią się przekonam, ponieważ ja jestem bardzo dużym fanem serii Two-Way. Mam Two-Waye jedynki, Two-Waye trójki i też czwórki. Two-Wayów dwójek nie miałem, chociaż podobno są średnie, więc nie narzekam. Two-Waye czwórki, mam nadzieję, że będą fajne. Wy to oglądacie o osiemnastej. To za półtorej godziny dopiero będę je testować, więc możecie pisać w komentarzach, jak po pierwszej grze. Ja z miłą chęcią Wam opowiem. I ja jestem pozytywnie nastawiony. Myślę, że wstępnie, wstępnie, oczywiście wstępnie, że dla osób, które nie lubią butów low, ponownie New Balance może wydać coś fajnego. No dobra, to jest moje first impression tych butów. Czekam na Wasze opinie, czy już zamówiliście z New Balance'a, ponieważ wiem, że kilka osób zamówiło. To C W ja, zama-, ja mam z zagranicy, zagranicy, ale wiem, że też jest już dostępne na Zalando, więc tam też można wbijać i sprawdzać. Oczywiście pewnie też będą na S K Store, link macie w opisie oczywiście, do którego zapraszam do zakupu. No i cóż, do zobaczenia w sobotę, First Impression LeBron dwadzieścia jeden. Nara!